Hej, zapraszamy Was na nowy film na naszym kanale i dziś, jak zapewne widzicie już po tytule, będziemy gotować, a przynajmniej taki jest zamysł tego filmiku, że obie będziemy gotować, ale mam pewne podejrzenia, że może skończyć się tak, że to ja będę gotować, a Karol po prostu będzie A w tym gotowaniu pomoże nam zawartość tego oto pudełka, które jak możecie tutaj zobaczyć, dostałyśmy od Wioli z kanału Pierogi z Kimchi i jak pewnie się domyślacie, jest tutaj jej książka z koreańskimi przepisami, które w tym filmiku zamierzamy przetestować.
Jeść.
Doszły do nas plotki, że te przepisy mają być na nasz poziom umiejętności kulinarnych, więc zobaczymy, zobaczymy jak nam to pójdzie. Mamy bardzo ciekawy pomysł na ten film, ponieważ uznałyśmy, że wylosujemy w ciemno dwa przepisy z tej książki i zobaczymy, czy są one na nasz poziom, to znaczy poziom bardzo początkujący. My mamy poziom ekspercki, jeżeli chodzi o jedzenie koreańskiej kuchni, jeżeli chodzi o gotowanie koreańskiej kuchni, jest troszeczkę niższy, ale mamy pewne doświadczenie. To nie jest tak, że nigdy nie próbowałyśmy, co zresztą możecie wiedzieć, jeżeli śledzicie nasz kanał, ponieważ kilka filmów kulinarnych na naszym kanale się już pojawiło, także pewnie też doskonale wiecie, jak bardzo teraz jestem podekscytowana. Mamy takie pudełko niespodziankę, jak widzicie. Tutaj jest coś więcej niż sama książka, ale jeszcze nie wiemy co, także otwieramy to razem z wami. Kokarda w moim ulubionym kolorze, pomarańczowym. Czujesz tą ekscytację?
Właśnie czuję. Masz jakieś podejrzenia, co może się znajdować w środku?
Stało się. Nie, nic. Mam nadzieję, że tam będzie coś do jedzenia, ale wydaje mi się, że jednak jedzenie będziemy musiały sobie zrobić same.
Zobaczymy.
Także uwaga. Pudełko. Otwieramy. Uuu, okej, okej.
Uuu.
Więc mamy tutaj taką ulotkę. Na dobry początek przygody z kuchnią koreańską przesyłamy kilka produktów ufundowanych przez sklep kimchi kropka p l. Razem z Wiolą i kimchi kropka p l wyczaruj kimbap, chapaguri i inne pyszne dania. Tutaj mamy taki list. Jestem Wiola, mieszkam w Korei i kocham koreańską kuchnię. Jeżeli coś by miało mnie zachęcić do spróbowania przepisów od kogoś, to wydaje mi się, że to pierwsze zdanie już jest bardzo zachęcające. Ktoś mieszka w Korei i kocha koreańską kuchnię i chce się tym podzielić, więc tutaj jest Chapagetti. Jeżeli chodzi o takie instant przekąski koreańskie, to jest mój numer jeden. Jeżeli chcecie spróbować jakiejkolwiek rzeczy, a jeszcze nie mieliście do czynienia z kuchnią koreańską w wersji instant, to ja wam bardzo polecam Chapagetti.
Ann może je jeść non-stop.
Tutaj jest y, Neoguri Ramyeon Hot. Tutaj jest jeszcze tego więcej. Mamy, uwaga, kimchi.
Kimchi, jakby nam się przydało do jakiegoś e, przepisu z kimchi, to mamy trochę kimchi tutaj, e, bo wydaje mi się, że w tym filmie nie zdążymy zrobić własnego.
Dokładnie.
I uwaga, tutaj już się zaczyna ta część gadżeciarska dla fanów. E, także uwaga, mamy tutaj zakładkę do książki. Piękna jest, kolorowa, w ogóle zaraz wam pokażę, może od razu wam pokażę. Design tej książki bardzo mi się podoba. Jakby pomijając to, że tutaj jest napisane koreańskie smaki dla każdego, to jak ja bym widziała tą okładkę, a już widziałam w księgarni, to od razu na myśl przywodzi mi Koreę.
Tak.
Ma takie bardzo koreańskie kolory, w ogóle wszystkie symbole Korei tutaj są zawarte, okładka jest przecudna i właśnie ta zakładka ma też okładkę, ale ma też te potrawy tutaj. Okej, co my mamy tutaj jeszcze? Dostałyśmy takie oto urocze naklejki i to jest magnes na lodów, dwa magnesy na lodówkę, więc jeden magnes mamy taki z napisem siemanko z Wiolą, a drugi jest z napisem papatki.
I? Uuu.
Przeurocze, przeuroczy gadżet. Okej, i ostatnia rzecz, która jest w tym pudełku, to jest torba. Jak już mówiłam, w moim ulubionym kolorze.
Uuu.
Z tego co widzę, z napisem pierogi z kimchi.
Pierogi z kimchi.
Okej, i tutaj jest taki koreański wachlarz. Okej, więc gadżetów mamy sporo i wszystkie są w ogóle w takiej mojej estetyce. Ja jestem zachwycona. I uwaga, przechodzimy do książki. Tak wygląda ta książka, jest bardzo gruba. Bardzo gruba i taka porządna, więc może nie będziemy jej czytać tutaj na wizji, bo w tym filmiku chcemy przetestować przepisy. Więc ogólnie mamy tutaj e, przepisy podzielone na poziomy. I z tego co widzę, jeszcze są podziały na e, koreańskie święta. Jest tutaj Chuseok i Seollal. Wydane to jest przepięknie, ja już to widzę. Mam ją pierwszy raz w rękach.
Piękna jest ta książka, naprawdę.
Tutaj są jakby bardzo ładne zdjęcia, bardzo ładne zdjęcia. Dla fanów kanału to na pewno jest coś e, takiego wartego zakupienia. Ale myślę, że też dla samych fanów mm, kuchni koreańskiej, co sprawdzimy, co sprawdzimy, czy to jest też dla fanów jedzenia, nie tylko dla fanów kanału.
Tak.
Więc przechodzimy do praktyki, moi drodzy.
O.
E, widzę, że tutaj jakby te poziomy są pokolorowane. Spróbujmy. Uwaga, uwaga, uwaga. Be-
Robicie to razem z nami, nie oszukujemy, <laughs> wszystko widać.
Pierwszy przepis. Myślę, że dwa będą takie, że ten film nie będzie trwał dwa lata i może nam się coś uda. Ale jeżeli byście byli zainteresowani, to dajcie nam znać w komentarzach, przetestujemy wszystkie inne, bo ja na przykład uwielbiam gotować. Karol trochę mniej.
Ja, ja uwielbiam jeść. <laughs>
Tak, więc dobra, bez przedłużania.
Mam jeden.
No dobra.
Co to jest? Tak to wygląda, ale tutaj jest przepis, a nie ma nazwy. Okej, to jest omlet z ryżem, moi drodzy.
O, dobrze.
Omlet z ryżem. Tutaj jest, na tej stronie, którą wylosowałam, jest dalsza część przepisu. Omlet z ryżem.
Wygląda dobrze.
Tak, nazywa się po koreańsku omurice. Poziom trudności dwa romby, <laughs> dwa kwadraty na pięć kwadratów, więc okej.
Pięć.
Liczba porcji dwa, wszystko się zgadza.
Stopień ostrości trzy papryczki.
Właśnie, nie wiem, tu są trzy papryczki, ale żadna nie jest pokolorowana.
A właśnie, one są, chyba nie są pokolorowane, ale czas przygotowania czterdzieści minut.
Okej.
No dobra.
Wygląda to pięknie.
Tak.
My jesteśmy fankami omletów.
Chcę to zjeść.
Tu są w ogóle ciekawostki na dole. W wielu restauracjach danie zamiast sosem dekoruje się po prostu keczupem.
No właśnie, tak chciałam powiedzieć, że to wygląda w sumie jak ketchup, więc może to ma jakiś sens.
Tak, więc ogólnie co jest nam potrzebne? Czerwona papryka, marchewka, cebula, kiełbasa.
Miód i woda.
Tutaj jest Wiola z tym omletem, więc będziemy się starać zrobić coś podobnego.
Tak.
I to było z tej sekcji łatwych. Dobra, uwaga, może ty chcesz wylosować?
Potem będzie na mnie.
To ja mam wylosować?
Potem będzie na ciebie. Kto chce wziąć to na siebie?
To chcesz wylosować?
No dobra, mogę wylosować.
Dobra, to drugą potrawę e, wylosuje Karol. Uwaga!
Dobra, mam. I przystawka z kapusty pak choi.
Bałam się przez chwilę, że nie znajdziemy tej kapusty, ale tutaj jest napisane, że może być kapusta pekińska.
Uf.
Ale jest tutaj też pasta doenjang, olej sezamowy, prażony sezam i czosnek. Hmm.
Mmm.
Okej, spróbujemy. Spróbujemy to znaleźć w sklepie azjatyckim, ale niestety moje miasto jest bardzo ubogie w sklepy azjatyckie, więc wylosuję jeszcze koło ratunkowe.
No dobra.
Cóż to jest? Koreański smażony kurczak.
Genialnie, robimy to!
Okej, więc moi drodzy, tutaj mamy czas przygotowania sześćdziesiąt minut, więc próbujemy. Bierzemy książkę ze sobą na zakupy i widzimy się, moi drodzy, za chwilę. Wzięłyśmy książkę na zakupy i chyba mamy wszystko, więc wracamy do domu. Jesteśmy już w domu i jak widać torba, o Boże, jakie to jest ciężkie. Torba już się przydała, więc uwaga, zrobimy szybki haul zakupowy, spożywczy i lecimy do kuchni, więc mamy czosnek. Czosnek jest niezbędny w kuchni koreańskiej. Chodzą plotki, że cała Korea pachnie czosnkiem.
Tak.
Mi osobiście to nie przeszkadza. My z Karol obie jesteśmy wielką, wielkimi fankami czosnku. Tak samo jak wielkimi fankami cebuli.
Dokładnie.
Mamy paprykę, też jesteśmy wielkimi fankami papryki. Jest ryż. Mamy sos sojowy. Karol wybrała chyba największy, jaki był w sklepie. Wydaje mi się, że całej butelki nie zużyjemy, ale przyda się.
Wybrałam największy, bo był też najtańszy i to mnie skusiło, ale zobaczymy.
Mamy marchewkę. Mamy kapustę pekińską, to do tego przepisu z kapustą pak choi, ale takiej nie było, więc mamy kapustę pekińską, która też się nada. Mamy bardzo koreańską rzecz, czyli kiełbasę śląską.
Dokładnie.
Bardzo koreańską rzecz.
Zgodnie z przepisem, żeby nie było.
Tak, mamy mięso.
Do kurczaka oczywiście. Mamy tę pastę doenjang, która była potrzebna, której się obawiałyśmy, że jej nie będzie. Jest oczywiście gochujang, ostry, hot i sezam.
Tak.
Także to by było na tyle i będziemy robić, myślę, że zaczniemy od tego omleta, a później będziemy robić kurczaka i obie już nie możemy się doczekać.
Omleta.
Naprawdę ten kurczak to jest y, bardzo szczęśliwy traf. Los nam zesłał tego kurczaka, ponieważ my uwielbiamy koreańskiego kurczaka i jeżeli okaże się, że umiemy go zrobić w domu, tak żeby smakował mniej więcej jak smakuje w restauracji, to ja będę po prostu w niebo wzięta, bo koreański kurczak to jest jedna rzecz, dla której ja bym wróciła do Korei.
Tak, dokładnie. Więc zobaczymy, czy umiemy zrobić chociaż coś podobnego. I co? Idziemy do kuchni.
Tak. Więc zaczynamy od omletu z ryżem. Tak to ma wyglądać. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to zrobić, ale jak przeczytałam przepis, to powiem wam, że trochę nam to zajmie. Więc e, zaczynamy od ugotowania ryżu i to już zrobiłyśmy, więc teraz nam została ta przyjemna część, którą każdy oczywiście kuchni lubi, czyli krojenie wszystkiego. Więc może was nie będziemy tym zanudzać i zrobimy taki magiczny trik. Voila! I teraz przenosimy to na patelnię. Dodałyśmy ryż i ogólnie wydaje nam się, że tego jest bardzo, ale to bardzo dużo i wyjdzie nam więcej porcji, a w przepisie jest chyba tylko na jedną, więc to będzie bardzo, ale to bardzo, bardzo duża porcja. Także smażymy to teraz z ryżem. Później dodamy sosu i zobaczymy, moi drodzy. Tutaj jest ogólnie kod Q R i można zobaczyć filmik z przepisem. My akurat tego przepisu na YouTubie pierogi z kimchi nie widziałyśmy, ale uznałyśmy, że nie zobaczymy. I zrobimy tak, jak tutaj jest napisane i zobaczymy, jak nam wyjdzie z tego, co rozumiemy z samej książki. Mamy masę, mamy omleta i teraz robimy sos. Więc dodaję trzy łyżki sosu sojowego, pięć łyżek keczupu, dwie łyżki miodu. Niestety nie mamy lipowego, który był polecany, ale mam nadzieję, że i tak będzie dobrze.
Na omlet wykładamy ryż.
Okej. Idziemy teraz według przepisu, ponieważ tutaj potrzeba dwóch mózgów.
Tak.
Więc nasza masa wygląda tak. I nakładamy ją na jednego omleta. Jak myślisz, ile tego powinno być? Ponieważ masy mamy tyle, a omlet jest taki.
Tak. E, nie wiem, ale nakładaj tyle, ile uważasz.
No dobra, no to ja nakładam. Co dalej?
Dalej masz przykryć tego omleta tamtym.
Okej, damy jeszcze trochę, tak żeby był wypełniony. Wygląda, jakbym nie żałowała, prawda? Biorę drugiego omleta, przykrywam tym omletem tego omleta i wygląda to całkiem nieźle. Wygląda, jakby miało się udać.
Tak.
Trochę tak przycisnę, okej.
Teraz bierzesz tamten talerz.
Tak.
Odwrotnie.
Tak.
Tak, przykrywasz.
Przykrywam.
Całość przewracasz do góry nogami.
Teraz się modlimy.
Tak.
Hmm.
Okej. Dobra, uwaga. O. O.
Wygląda całkiem nieźle. Na dowód, że to faktycznie jest, jak to jest określone w książce, całkiem zgrabna górka ryżu zawinięta w omlet. To tak jest. I teraz brakuje nam jeszcze, tak.
Nasza jest troszeczkę chudsza niż Wioli.
E, nie wiem, jak to się stało, ale brakuje nam tutaj jeszcze tylko sosu.
Sos jeszcze się redukuje. Według przepisu ma być gęsty. On jest tak, tak średnio gęsty, bym powiedziała. Więc poczekamy jeszcze chwilę i wydaje mi się, że to będzie koniec. I moi drodzy, ostatni element. Gotowe. Zajęło nam to troszeczkę więcej niż czterdzieści minut, tak mi się wydaje. Ale wracamy do Was z pierwszym daniem i powiem Wam, że cały czas patrząc na ten przepis, marzyłam tylko, żeby sobie zrobić takie zdjęcie. Potrzymaj, proszę Cię.
Dobrze.
Więc e, tak to wygląda. Wyglądam podobnie, poczekaj. Tak. Tak to się <laughs> prezentuje. Tak to...
Expectations. <laughs> Tak.
Versus reality.
Dokładnie.
Jestem z nas dumna, a będę jeszcze bardziej, jeżeli to będzie dobre. Także uwaga, próbujemy. Najważniejsze jest to, żeby było dobre. Mamy omleta z ryżem. Czy jadłyśmy kiedyś coś podobnego?
Nie.
Nie. Uwaga.
Wszystko mi wypadło, więc zajmij się sobą.
Mm. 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 Mhm.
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 To jest naprawdę dobre.
Mhm. No dobra.
To jest naprawdę dobre. Wszystko naraz tutaj jest tak naprawdę, ponieważ mamy kiełbasę śląską.
Mhm. I, I tak ją mocno czuć.
Mhm.
Bardzo mocno ją czuć.
Do tego jest jajko. My akurat jesteśmy wielkimi fankami omletów, jajek ogólnie.
Jajek. Wszystkiego, co z jajkami związane.
I ten sos to jest dla mnie kwintesencja Korei.
Dobrze.
Jest bardzo dobry.
Bardzo dobrze smakuje.
Tutaj w ogóle w tej książce są takie ciekawostki. I jedną z nich jest na przykład to, że jest to danie idealne dla dzieci.
Mhm.
Drugą jest to, że jest idealne do lunchboxów koreańskich. I ja naprawdę czasem żałuję, że u nas nie ma takiej kultury drugich śniadań, nazwijmy to.
No.
Pakowania tak wszystkiego do szkoły.
Zamierzasz to jeść? Myślę, że ten sos y, zostanie wpleciony do naszej codzienności.
A ja myślę, że ten omlet też wpleciemy do codzienności.
Tak, tylko y, musimy chyba wypracować troszeczkę szybsze tempo robienia go.
Jeżeli chodzi o kurczaka, to my już sobie zamarynowałyśmy mięso. To znaczy włożyłyśmy je do mleka. Marynaty jeszcze nie zrobiłyśmy. Kochani, jakby tego już nie ma tutaj. Przez czas recenzji zdążyłyśmy to zjeść.
Zniknęło, no.
Także życzcie nam smacznego, my wam życzymy smacznego i idziemy gotować dalej. Więc tak jak mówiłam, tutaj mamy mięso, które było bardzo długo w mleku.
Tutaj mamy panierkę według przepisu w woreczku. A tutaj już zaczęłyśmy robić sos i w tym sosie jest po pierwsze pasta gochujang, po drugie bardzo dużo miodu, ketchup, ciemny sos sojowy, czosnek i brązowy cukier. I teraz będziemy to gotować do połączenia się składników. Wygląda obiecująco i ten kurczak będzie w tym sosie.
I dalej, do miski z kurczakiem w mleku wsypujemy połowę panierki i całość mieszamy. I tutaj mamy zagwozdkę, bo nie wiemy, czy powinnyśmy odlać to mleko, czy nie. I nie wiem, czy już podjęłyśmy jakąś decyzję, co z tym zrobimy. Następnie mięso oblepione powstałym ciastem wrzucamy do woreczka z pozostałą panierką. Najlepiej zrobić to w dwóch turach, żeby za bardzo się nie posklejały i potrząsamy całością. No dobra, no to kolejny etap.
Więc wkładamy zapanierowane kawałki kurczaka do oleju. Miało być go bardzo dużo. Mam nadzieję, że tyle starczy. I dwa razy musimy smażyć to mięso. To jest pierwszy. Później musimy wyjąć według przepisu usmażone mięso i usmażyć je później drugi raz. Dzięki temu ma być podobno chrupiące, więc próbujemy, moi drodzy. Obok mamy sos i wygląda obiecująco, a na pewno pachnie obiecująco. Pachnie dokładnie tak jak w restauracjach, a po mojej ręce możecie widzieć, kto robił panierkę. Smażyłyśmy to na dwie tury, czyli jesteśmy po czterech smażeniach i mamy sos. I uwaga, teraz jest najważniejszy moment. Zresztą książka też podkreśliła, że to jest najważniejszy moment, czyli oblewamy te kawałki kurczaka sosem, z czego w przepisie było, żeby wsypać kurczaka do sosu, ale ze względu na rozmiar naszego naczynia to zrobimy odwrotnie. Mam nadzieję, że to nie zmieni smaku tej potrawy, że zamieniłyśmy kolejność wlewania sosu do kurczaka. Dajcie znać w komentarzach, jaki jest wasz poziom ostrości. Nasz jest dosyć wysoki, ale kolor tego nie wskazuje na aż tak wysoki. Chyba nie mamy aż tak wysokiego. Okej, ale wygląda to, powiem wam, pięknie. W książce jest jeszcze napisane, żeby złagodzić ostrość, to można dodać do tego majonezu, a raczej, jak to jest napisane, możemy udekorować je wzorkami z majonezu. I my osobiście z Karol uwielbiamy chicken mayo i spróbujemy z majonezem i bez majonezu, jak myślisz?
Tak, ale właśnie sobie przypomniałam, że w Korei są takie majonezy w tubce i łatwiej jest nimi dekorować, a my mamy niestety słoik.
Wygląda to przepięknie. Wygląda to trochę bardziej czerwono niż koreański kurczak, którego my jadłyśmy w restauracji.
Hmm.
Muszę przyznać, że trochę się go boję, ale było w tym bardzo dużo cukru, bardzo dużo miodu.
I damy radę. Bardzo podobają mi się w tej książce takie dodatki, wstępy, ciekawostki. Ogólnie bardzo dużo o Korei i koreańskiej kuchni. I tutaj jest na przykład napisane, że koreański smażony kurczak to była jedna z pierwszych potraw Wioli, których spróbowała w Korei. Nasza też, chociaż my chyba pierwszy raz próbowałyśmy w Polsce, ale smażonego kurczaka w Korei jadłyśmy niezliczoną ilość razy i tutaj jest napisane, że jest bardzo dużo odmian.
Tak. Mhm. Dokładnie.
I uwaga, bo Karol tego nie czytał, ja to przeczytałam przed chwilą ten wstęp.
U. Mhm.
Jest kurczak w czarnym sosie jajang, jadłyśmy.
Tak.
Kurczak z serową posypką, jadłyśmy.
Tak.
Kurczak w bardzo ostrym sosie, też jadłyśmy.
Jadłyśmy.
Kurczak w słodkim sosie.
Jadłyśmy.
Kurczak miodowy.
Jadłyśmy?
Wydaje mi się, że jadłyśmy kurczaka miodowego.
Mhm.
I kurczak w sosie czekoladowym jest nawet.
Tego nie jadłyśmy.
I to jest jedyna rzecz z tego spisu, którego nie jadłyśmy i to mnie przeraziło.
Tak. Musimy to nadrobić.
Więc tak, tak wygląda kurczak w książce, moi drodzy. A tak wygląda nasz kurczak. Tak on się prezentuje i jestem z niego dumna. Pachnie akurat.
Ja nadal utrzymuję, że musimy troszeczkę popracować nad tempem e, robienia potraw, ponieważ to miało nam zająć godzinę, nie wiem ile nam zajęło, nawet nie chcę wiedzieć, bo robiliśmy wszystko naraz.
Tak.
Ale próbujemy.
Jeszcze jedna rzecz, ponieważ zrobiłyśmy tą przystawkę, którą wylosowałyśmy na początku i zastanawiałyśmy się, czy ją w ogóle zrobimy. Więc ją zrobiłyśmy, ale nie nagrałyśmy, ponieważ tam właściwie nie było nic do robienia, tylko polanie kapusty pekińskiej sosem i próbowałyśmy już tego, bo robiłyśmy tego kurczaka tyle, że no już sobie trochę podjadłyśmy i powiem wam, że to jest bardzo dobre. To jest takie małe co nieco, ale bardzo proste i bardzo dobre, także polecamy, ale próbujemy tego kurczaka.
Mhm.
Skoro Karol czeka cały film na ten moment, pozwolę ci się wypowiedzieć.
Myślałam, że będzie ostrzejszy, bo po kolorze sądząc i po tym, ile tego wszystkiego wzięłyśmy, tej pasty gochujang, to faktycznie myślałam, że będzie bardzo ostry, a w tym momencie po zjedzeniu tego jednego kawałka stwierdzam, że w ogóle nie jest ostry. Czy ty czujesz jakąś ostrość?
To jest, moi drodzy, według tego przepisu kurczak w pikantno-słodkim sosie i ma dwie papryczki.
No właśnie. Mhm.
To... Ja bym tego nie określiła faktycznie jako dwie papryczki, ale my jesteśmy przyzwyczajone do bardzo ostrych kurczaków.
Mhm. No właśnie.
Ale jeżeli mam porównanie, to podzielę się taką myślą, że wydaje mi się, że ten kurczak jest dużo miększy niż to, co jemy w restauracjach.
Mhm. Tak.
I tamte są takie bardzo chrupkie i twarde, a ten się po prostu rozpływa.
Też o tym pomyślałam.
I to mi się podoba. On jest, czuć, że jest świeży.
Jest świeży, tylko pytanie brzmi właśnie, czy wolisz takie, czy wolisz tamte chrupkie? Mi smakują oba.
Mm, on jest bardzo chrupki.
Mhm.
Tylko mniej.
Mhm.
Wydaje mi się, że tamte w restauracjach mogą też być smażone przy użyciu frytkownicy.
Tak. Fakt.
Więc Wiadomo, że będzie inny efekt, ale jest zaskakująco, niby takie same, ale zaskakująco inne.
Mhm.
Mm, jestem zakochana. Tak szczerze, tak szczerze to jestem zakochana, to jest takie dobre.
To jest dobre.
Ale jeżeli chodzi o tę książkę, to na pewno polecam ją osobom, które chcą mieć po prostu wszystko w jednym miejscu, bo możecie sobie te przepisy obejrzeć na YouTubie, ale dla mnie osobiście tak jest dużo wygodniej.
Mhm, dokładnie.
Więc jeżeli po pierwsze jesteście fanami pierogi z kimchi, po drugie chcecie spróbować prostych przepisów, a przynajmniej takich przepisów, które są w prosty sposób opisane przez kogoś, kto po prostu kocha Koreę, to jak najbardziej polecam. Dwa przepisy uważam za udane, a my nie należymy do...
Tak. Trzy.
Trzy przepisy.
Tak.
Trzy przepisy uważam za udane, a my nie należymy do jakichś wielkich ekspertów w kuchni, chociaż się staramy, ja się staram. Ja się bardzo staram. Wiecie, że ja lubię piec.
Ja y, raczej zajmuję się degustacją.
Z tego, co sobie tak przeglądałam w międzyczasie, to mogłyśmy trafić... Mm, mogłyśmy trafić gorzej.
Tak.
Ale tutaj są wszystkie rzeczy, które ja kocham. Jest trójkątny kimbap z tuńczykiem na przykład.
To jest mój favorite.
Tak, dokładnie. Parówki w ostrym sosie. Tutaj były przepisy na koreańskie corn dogi. I to wszystko jest właśnie jeszcze z takimi ciekawostkami o tym, na przykład dlaczego koreańskie hot dogi są e, tak popularne. Także ogólnie bardzo polecamy, jeżeli byście byli zainteresowani, to podlinkujemy wam książkę w opisie, a my, moi drodzy,
Zajmujemy się konsumpcją.
mhm,
I jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i koniecznie komentarz. Napiszcie nam, czy próbowaliście kiedykolwiek coś robić z koreańskiej kuchni, czy wam się udało i ogólnie co lubicie najbardziej.
to jest moje postanowienie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, żeby nauczyć się więcej.
Mhm. Dobra.
I może ta książka mi w tym pomoże.
Ja będę jadła.
Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Żegnamy się z wami. Pa!